Cześć, z tej strony Timoc, a w dzisiejszym odcinku przedstawię Wam duże zestawy z Lego City. Mam nadzieję, że taki odcineczek Wam się spodoba. Jeśli tak, możecie zasubskrybować mój kanał i dać łapkę w górę pod tym filmikiem, a ja już nie przedłużam i zapraszam Was do oglądania. A więc tak, pierwszy zestaw na naszej liście jest to posterunek policji. Nie jest to jednak najnowsza wersja, która zadebiutowała w 2020 roku, a ta starsza. Zestaw składa się z 894 elementów, natomiast cena katalogowa tego setu to 419 zł i 99 groszy. Numer katalogowy to 60141 i jest zalecany dla dzieci, które ukończyły szósty rok życia. A kolejny zestaw nosi nazwę Pociąg towarowy. Numer katalogowy tego setu to 60198 i jest zalecany dla dzieci w wieku od 6 do 12 lat. Natomiast jeśli chodzi o cenę katalogową, wynosi ona 849 zł i 99 groszy. A kolejny zestaw nosi nazwę Rynek. Numer katalogowy tego setu to 60271 i zawiera 1517 klocków. Zalecana kategoria wiekowa to 6+. A cena katalogowa tego setu to 799 zł i 99 groszy. Kolejny zestaw nosi nazwę Stolica. Zestaw składa się z 1211 klocków. Numer tego setu to 60200 i jest zalecany dla dzieci w wieku od 6 do 12 lat. Co do ceny katalogowej wynosi ona 599 zł i 99 groszy. Kolejny zestaw to Plac Miejski. Zestaw składa się z aż 1683 klocków. Numer katalogowy to 60097, jest zalecany dla dzieci od 6 do 12 lat, a cena katalogowa tego setu to 779 zł i 99 groszy. A kolejny zestaw to Helikopter w dżungli. Zestaw zawiera 1250 elementów. Numer tego setu to 60162. Jest zalecany dla dzieci od 8 do 12 roku życia, a cena katalogowa tego setu to 599 zł i 99 groszy. A ostatni zestaw w tym odcinku nosi nazwę Ciężki helikopter transportowy. Zestaw składa się z 1277 elementów. Cena katalogowa wynosi 579 zł i 99 groszy. Numer katalogowy to 60125 i jest zalecany dla dzieci od 8 do 12 lat. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie tego odcinka. Mam nadzieję, że on Wam się spodobał, a ja się już z Wami żegnam. Ja byłem Timoc, cześć! A jak coś, oczywiście nie wymieniłem wszystkich dużych zestawów z Lego City, tylko kilka z nich. Dzięki, a teraz to już naprawdę koniec.